Witam serdecznie wszystkich zapalonych czołgistów w kolejnym jubileuszowym odcinku z serii Pokaż co potrafisz. Jak widzicie, aż ładnie się ubrałem w koszulę z Wólczanki do tego odcinka, żeby ładnie się prezentować, ponieważ już aż 700 odcinków zrealizowałem z tej serii. No i 700 odcinek, tak naprawdę w pewnym momencie pisałem do gościa z Włoch, żeby wystąpił w 700 odcinku, ale niestety nie odpisał, więc w tym odcinku zobaczycie króla czołgów premium, czyli Löwe, czołg ciężki niemiecki tier 8. Gracz, który wysłał mi powtórkę, w zasadzie wysłał tą powtórkę w grupie Fajowi Czołgiści, do których was wszystkich zapraszam na Facebooku, to jest pan Bartosz. Cześć, panie Bartoszu.
Cześć.
Tak naprawdę nie spodziewałeś się, że to będzie 700 odcinek, ale jest to na tyle zacna bitwa, że godna jubileuszu. W zasadzie czołg Löwe na mapie Fiordy i widzę, że do wykonania masz CC15, czyli hartowana stal, ale raczej nie spodziewałeś się, że tą misję zrobisz na tym czołgu, nie?
No tak, no ale nie przykładałem się do tych misji, ponieważ nawet nie wiem, na co mam załogę przeznaczyć. Więc po prostu misja stała, nie przykładałem się. A nawet jeśli miałbym ją robić, to na 10. tierach oczywiście.
Mhm. I co chciałeś, jaki miałeś plan na tą bitwę tym czołgiem wolnym? Jest to czołg w zasadzie, który ma tylko 800 konny silnik, a waży ponad bodajże 90 ton, czyli nie jest to zbyt dobry wynik. Co tu chciałeś zrobić na tej mapie?
No na początku no, tu właśnie postać trochę postrzelać w jakieś wychylające się czołgi, bo zauważyłem, że na prawą stronę nie ma co jechać, ponieważ no, przewaga czołgów ciężkich przeciwnika jest no, dość potężna. No. Nie dalibyśmy rady.
Nick pan Bartosz, czyli zapewne masz na imię Bartosz, tak?
Tak jest.
Okej, słuchaj, jak widać jedna artyleria, czyli plusik, i jedziesz do przodu. Tam pisałeś fałce, żeby nie jechała, ale pojechała, więc i zobaczmy ten strzał trochę.
Ale się cofa.
Tak jest, T34. Słuchaj, jak widać na twoim dziale masz już dwie odznaki biegłości, czyli co, jest to twój jakiś taki ulubiony czołg premium, czy Jakbyś, nie wiem, jakbyś go ocenił, czy lubisz Löwe, czy tak nie za bardzo?
Czy ogółem to jest moja pierwsza premka. Kupiłem ją jeszcze jak miałem, nawet nie miałem ósmych tierów zbadanych, no maksymalny to był szósty, to tak czołg mam ze 4 lata.
Mhm.
No i po tych paru latach no tak już przestały mi się podobać wolne czołgi i gram nim tylko czasami, jak się odpali jakieś zarobki z twierdzy, tak jak w tej bitwie na przykład.
Przed chwilą widzieliśmy dwa strzały, w zasadzie powinny wejść w bok T-34. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o zalety tego czołgu, no to chyba główną zaletą tego czołgu, tak mi się wydaje, jest działo, ponieważ jest to bardzo celne działo. Jak wiadomo, niemieckie czołgi mają celne działa, ale też jak na ósme tiery, penetracja, bo mi znika moment, 234 i 320 uszkodzeń. Jeżeli chodzi, ty teraz załączyłeś tutaj goldy. Na goldzie mamy pociski podkalibrowe o penetracji 294. Jakbyś ty ocenił ten czołg, czyli jakie ten czołg ma główne zalety twoim zdaniem i wady?
No zaletami no to jest to działo, jest to dość celne. Co tu nawet widać, ten strzał w KW4, wystająca wieża. No i pancerz, który potrafi odbijać, ale tylko no jak się skontuje, bo na prosto to nawet szóste tiery typu Cromwell go przebijają w dolną płytę.
Mhm. No, w zasadzie
A wady to prędkość. To.
tak jest, właśnie to co mówiłem, ten silnik za słaby jak na ten czołg, no ale o dziwo właśnie wieża, można <laughs> powiedzieć, bardzo twarda, mimo to, że tylko 120 pancerz wieży, ale jest to tak wyprofilowana wieża, że trudno ją przebić. No i cóż, jeżeli chodzi o depresję, jak widać, zaraz gdzieś tam spróbuj obniżyć, tak, 8 stopni, 8 stopni depresja działa, to też jest chyba plus. No ale no niestety ta mobilność jest niezbyt fajna. Okej. Zostałeś jeszcze nie sam, ale te twoje czołgi, które z tobą tutaj pozostały, niezbyt ciekawe. Jaki plan teraz miałeś na dalszą część bitwy?
Plan miałem no, zabić szybko tą KW4, żeby zdążyć się obrócić na to, co mi wyjeżdża na plecy.
Mhm.
Niestety mi się nie udało przebić, ale drugi strzał już.
Okej.
Lepszy.
Czyli został z tobą czołg ciężki KW2 oraz bodajże, no już nikt, więc
No już go nie ma.
5 czołgów u przeciwnika. Zostało im jeszcze 5,5 tysiąca HP. No a zaraz, jak zobaczycie, KW2 zginie. Więc zostałeś sam na 5 pojazdów. No i cóż, raczej chyba w tej chwili ciężko uwierzyć w zwycięstwo, nie?
No tak, no nie spodziewałem się, szczególnie te Japońce, które no mają te trolle, które mogą mi tam po 300 parę walnąć. Ale to co zrobią, to będzie zaraz widać.
No, tak jest. Gdybyś tak naprawdę wiedział, że zwyciężysz tą bitwę, tam miałeś okazji po drodze zniszczyć jakiś czołg, to byś miał więcej zniszczeń, znaczy zniszczonych pojazdów, bo jeżeli chodzi o obrażenia, to będą niesamowite. Dobra, no fałeczka, jak widać nie może ci przebić pancerza, ale oni na odłamkowo burzących, ale jak widać też nie potrafi przebić pancerza.
No, no mało akurat to drugie działo, nie trolla.
Tak jest, tak jest. No i cóż, oho, 1500 HP, fałeczka, oni.
Tak. Tu już myślałem...
No, w zasadzie powinieneś...
No tu już widziałem tą bułę za 300 czy co najmniej 400, a się okazało, że strzela też nie trolla za peków, więc no.
No. No i oho nie potrafi za bardzo opuścić z przodu działa, więc przykleiłeś się do tego czołgu. No i bez żadnych problemów. Jeszcze trochę goldowych pocisków ci zostało. Bijesz, niszczysz jego pancerz. Znaczy i w ogóle jego niszczysz. <laughs>
Tak, tutaj z Golda strzelam, bo no chciałem jak najszybciej tą bitwę zakończyć, bo już chyba w tym momencie zaczynał się mecz Francja-Niemcy i chciałem po prostu szybko wyjść z domu.
No, Francja, Niemcy, czyli
No i też T34 się zbliżała.
taki wczesny finał. No, tak naprawdę popełnili błąd, bo gdyby te czołgi zaczekały na T32, no to byś miał problem. Dopiero teraz, jak widać, T32 wyjeżdża. T34, przepraszam. Szkoda, że nie trafiłeś tam poprzedniego strzału jeszcze tam na środku, jak stałeś mapy.
No bo byś miał jeszcze tych obrażeń o te 250 więcej.
Możliwe, żebym miał. Tak samo nie trafiłem w tego Isa, tam też jednego fraga bym miał więcej.
Tak jest, tak jest. Straszne upały dzisiaj normalnie podleci z czoła. 199 HP zostało. No i cóż, fałeczka, małe zagrożenie, więc prawdopodobnie już przeczuwałeś, że jak zniszczysz T34, tak jest, a udało się, bitwa jest możliwa do wygrania.
Tak. No, w tym momencie już poczułem ulgę, ale też nie do końca. Tak naprawdę jestem na strzała od tej fałki, jak tylko mnie przebije.
No. Tylko że nie potrafi ci przebić. Ta fałeczka jest chyba jakaś taka stokowa.
No nie wiem, ma działo, nie wiem, mam ładuję ładowazę gdzieś 6 sekund, więc chyba to najlepsze, co po 200 wali. Ale no niestety no, nie potrafiła mnie przebić.
No i się udało. I powiedz mi, czy w tej chwili wiedziałeś, jaką bitwę zrobiłeś? Czy tak naprawdę pomyślałeś, o, jest Kołobanow, nie?
No Kołobanow to Kołobanow, ale na damage spojrzałem dopiero, jak zabiłem tą fałkę.
A się okazuje... Tak jest, czyli jeżeli chodzi o medale, no to Kołobanow, obrońca, stalowa ściana, ale wynik naprawdę bardzo niezły. Znaczy w zasadzie, jeżeli chodzi o WOT Replays, jest to najlepszy zarejestrowany wynik, jeżeli chodzi o obrażenia we wszystkich patchach, czyli 8159 obrażeń. Również exp, 2130 bazowego expa, no jest to wynik bodajże chyba czwarty we wszystkich patchach, nie?
Tak, tam są błędy w niektórych powtórkach, ale po przeliczeniu wszystkich wychodzi, że mój wynik jest czwarty.
Oprócz tego zablokowałeś 6390 na klatę, czyli w zasadzie zrobiłeś tą misję 12 000 CC 15, czy no jak ona się tam nazywa ta misja, zapomniałem, bez żadnych problemów.
No tak.
Tak naprawdę,
Tam mi mod pokazał 14 tysięcy wszystkiego zliczonego tam do tej misji.
no, więc no naprawdę no, zacny wynik, jeden z lepszych, o ile nie najlepszy, zrobiony na tym czołgu. Mimo tego, że waliłeś z golda, miałeś chyba włączoną jakąś misję, nie? Bo zarobiłeś 212 na czysto.
No zarobki z twierdzy plus 50%, więc tam 112 doliczyło mi tysięcy.
No, tak jest. Dobra, no cóż, gratuluję wyniku. 700 odcinek zaliczony. No i jeżeli byś chciał jeszcze, bo podleci, nie wiem dlaczego takie upały dziś, jakbyś chciał kogoś coś jeszcze na koniec powiedzieć, czy kogoś pozdrowić, to proszę.
No to chciałbym w sumie tylko pozdrowić swój klan SVD.
No i pozdrawiamy wszystkich w takim bądź razie. No to dziękuję za uwagę. No i rozpoczyna się kolejna setka odcinków serii Pokaż co potrafisz. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Cześć.